Ryba w galarecie, śledź w oleju i z cebulką, no jakaś sałatka jarzynowa, a nade wszystko opłatek.
Śledź w oleju. Mhm.
Mhm.
Na białym, na białym obrusiku opłatek i życzenia.
No tak, oczywiście.
I Państwu też życzę
Mhm.
Ale dziękujemy bardzo.
wszystkiego dobrego na cały rok.
<laughs> Dziękujemy. <laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy. Pani również.
Jesteście śliczni i kochani.
<laughs> Dziękujemy.
<laughs> Dziękuję.
Święta Bożego Narodzenia to czas, który stanowi zespół tradycji, a jedną z najważniejszych jest wspólne spędzanie czasu przy wigilijnym stole. Potrawy, takie jak barszcz z uszkami, pierogi, karp czy kutia, łączą pokolenia, a swój początek biorą w działaniach przodków. W ten sposób nabierają znaczenia symbolicznego oraz wzbogacają nasze świąteczne doświadczenia. Składa się na nie nie tylko smak, ale także proces przygotowywania potraw czy przystrajanie wigilijnego stołu.
Jakie potrawy są u Państwa najczęściej na wigilijnym stole? Takie tradycyjne, które się powtarzają już od wielu lat.
Mhm. No barszcz z uszkami.
Barszcz z uszkami, y,
Albo teraz z pasztecikami, to się w sumie zmieniło na paszteciki.
Mhm.
no i kapusta, e, kapusta z grzybami
Kapusta z grzybami,
Okej.
również.
yy, karp,
Karp to taki naj, naj, najbardziej chyba standardowy. My tak
No tak, tak,
Mhm.
trochę nie, odbie- nie odbiegamy raczej od takich standardów.
tak, tak.
Mhm.
E, no ryba po grecku to tak może coś takiego,
Mhm.
Mhm.
co nie na wszystkich, we wszystkich domach. No i, i chyba tak naprawdę tyle. My tak i śledź, no śledzie to standardowo ryby, tak?
śledź.
Ale to raczej tak, e, no tutaj nie, nie, nie mam jakichś chyba takich odbiegających od standardów.
A te przepisy są jakoś tak tradycyjnie już przekazywane na przykład z pokoleń na pokolenie?
Mhm.
Czy jakby kolejne osoby robią to jakoś na swój sposób?
Na swój sposób. Ja na przykład na kapustę teraz od koleżanki z pracy biorę przepis, także tak.
Okej, okej. Okej, okej.
Ryba po grecku przez jednych uważana jest za typowo polskie danie, przez innych za inwencję greckich imigrantów, którzy pojawili się w Polsce. Dla kolejnych nazwa tej potrawy jest wyrazem jedynie polskiego postrzegania kuchni śródziemnomorskiej. Wielość interpretacji nie wpływa jednak na popularność tej potrawy na wigilijnych stołach w całej Polsce.
Tradycja podawania karpia podczas kolacji wigilijnej w Polsce sięga co najmniej siedemnastego wieku i menu królewskiego oraz najzamożniejszej szlachty. Popularność tej ryby podczas kolacji wigilijnej związana jest jednak z okresem P R L u. Nie bez powodu z karpiem kojarzony jest Hilary Minc, ówczesny minister przemysłu, z którego inicjatywy pojawiły się między innymi reklamy karpia w okresie przedświątecznym.
Jakie są takie świąteczne dania, które się pojawiają u Państwa na wigilijnym stole?
Zupa grzybowa z łazankami, najlepiej ręcznie robionymi, kwadraciki takie małe. Potem śledzie różnego rodzaju.
A jakie na przykład?
Śledzie korzenne, śledzie z cebulką, śledzie z ogóreczkami.
Mhm.
Karp albo karp z grzybami, albo karp w galarecie.
Karp smażony, tak?
I właśnie nie, tym razem nie.
Aha.
<laughs> Kiedyś rzeczywiście były trzy rodzaje, ale to już nie ta wątroba. <laughs> Więc a, albo w grzybach, bardzo dobry jest w suszonych grzybach karp i w galarecie.
Oczywiście.
Sałatka warzywna. E, takim najważniejszym to jest mak z husarskimi skrzydłami. Wiecie co to?
Nie.
To jest taki mak na słodko z bakaliami. Się robi tak w kółko. I te husarskie skrzydła to są kruche ciasto.
Śmietanę jeszcze w środku ubitą.
Kruche ciasto w takim kształcie tutaj nacięte, czyli one tworzą taką, taką kompozycję
Mhm, mhm.
Znaczy, to jest taka tradycja mojej rodziny.
tutaj
O!
A y, moglibyśmy się dowiedzieć, skąd pana rodzina była?
Znaczy to, to ziemiańska rodzina z powiatu brzezińskiego.
pod Łodzią Rogów.
Pod Łodzią.
Mhm, mhm.
Mhm.
I ten przepis y, jest przekazywany z pokolenia na
No
Spokojnie.
pokolenie, tak?
tak, tak.
A to ciekawe, nie
To bardzo ciekawe.
Bardzo smaczny,
słyszeliśmy tego jeszcze.
Pierwszy raz.
polecamy. Bita śmietana w środku, dookoła mak i te
Aha.
Słodka śmietana.
skrzydła. E, t- tak, trzydziestka co najmniej.
Mhm, mhm.
Aha, dobrze.
<laughs> A no i na koniec też musi być kisiel żurawinowy, też z bitą śmietaną. No i kompot wigilijny.
Okej.
Skrzydła husarskie z makiem i bitą śmietaną są daniem nietypowym pod względem formy i połączenia składników. Danie to pochodzi z okolic Łodzi. Prawdopodobnie jego rodowód związany jest z rodzinami o tradycjach ziemiańskich, ich etosem i patriotyzmem. Kisiel żurawinowy jest daniem wywodzącym się z tradycji rodzin ziemiańskich i zamożniejszych. Przepis na takie danie znaleźć można w uniwersalnej książce kucharskiej Marii Ochorowicz-Monatowej z tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Pierwotnie swoje korzenie potrawa ta miała w Europie Wschodniej.
E, jakie są dania, które się pojawiają na wigilijnym stole u Państwa?
No na pewno uszka, na pewno y, pierogi z mięsem. Y, na naszym stole rodzinnym takim, gdzie spędziłam, osiem osób było. Y, był karp w galarecie, łosoś w galarecie, karp smażony, karp w galarecie, ryba po grecku, y, bigos wigilijny.
A jeszcze jakbym zapytała, z czym te uszka były?
Oczywiście z barszczem czerwonym tradycyjnie.
Okej, a nadzienie jakie?
Nadzienie było też, y, to była kapustka z grzybami.
Mhm, dobra.
Tak jak taka sama jak, y, y, jak w tym. Zawsze na Wigilię u nas jest makowiec, bo podobno jest taki <clears throat> przesąd, niepisany bądź pisany, nie wiem, ja od lat wiem i tak y, robi zawsze moja córka i, i żeśmy wprowadziły to jakby do jej przyszłej rodziny, że jest makowiec, bo jak się je mak, to są pieniądze. I to jest taka tradycja.
A jeszcze są jakieś takie tradycyjne dania i przepisy, które Państwo przekazują?
Są oczywiście na słodko rzeczy, kutia,
Mhm.
Kutia właśnie.
e, kutia z,
Kutia, makiełki są.
A co to? Bo ja na przykład nie wiem.
Makiełki to jest taki ryż, ryż na słodko z cynamonem. Może być też z miodem i z bakaliami, z rodzynkami.
z rodzynkami chyba.
Kutia swoimi korzeniami sięga na wschód od Wisły. Związana była ze słowiańskimi obchodami przesilenia zimowego. Przez obecność w niej maku doszukiwać się można powiązań tego dania z ormiańskimi handlarzami, którzy przywieźli ten produkt do Europy. Obecnie kutia pojawia się na świątecznych stołach w Ukrainie, Białorusi, Rosji i Polsce. Obecne dodatki w postaci orzechów, migdałów czy słodkich bakali są efektem historycznych przemian i wzrostem dostępności tych produktów. Makiełki, znane również pod nazwą makówek, to danie związane z południem Polski, a szczególnie ze Śląskiem. Może ono mieć nawet dwustuletnią tradycję. Danie to obecnie przygotowywane jest najczęściej z maku, mleka, miodu, makaronu, ryżu lub rozdrobnionego ciasta drożdżowego. Tradycja jedzenia maku podczas kolacji wigilijnej jest związana z przekonaniem, że to mak zakwitł na Golgocie, tam gdzie kapnęła krew Chrystusa. Nowe tradycje na wigilijnych stołach warszawiaków to połączenie ogólnopolskiej tradycji wigilijnej związanej z zachowaniem postu, wpływów wynikających z migracji ludności do różnych regionów kraju i otwartości na różnorodność kulinarną. Wielokulturowość miasta sprawia, że klasyczne dania wigilijne, takie jak barszcz z uszkami czy karp, coraz częściej ustępują miejscami nowym interpretacjom, jak na przykład łosoś w galarecie, wynikającym z lepszych warunków życia i możliwości z tym związanych. Rodziny o mieszanych tradycjach i wpływach kulinarnych często tworzą indywidualne menu na wigilijnym stole. Dla warszawiaków święta to teraz bardziej okres rodzinnej bliskości, wspólnego odpoczynku i szacunku dla różnorodności niż ścisłe trzymanie się dawnych reguł, co można było usłyszeć w udzielonych nam wywiadach.